Ja już Wam o tym wspominałam, że o ile jest bardzo dużo publikacji o kobietach, mało, chociaż no, można powiedzieć bardzo mało o mężczyznach, o modzie męskiej, tak naprawdę tyci, cienko jest o modzie dziecięcej. Odzież dziecięca w Polsce siedemnastego i osiemnastego wieku. Cześć, nazywam się Kajani. Jestem kolekcjonerką. Jestem rekonstruktorką, piszę tematyczne artykuły, prowadzę wykłady i warsztaty, a w tej serii pokazuję książki godne polecenia. Anna Drążkowska to, to nie, nie pisze, wiecie, takich cieniutkich książeczek, absolutnie nie. To, co niektórych może odstręczyć, nie mówię o dużej ilości tekstu, to jest to, że głównie oparte są te książki na bazie wykopalisk grobowych, trochę na ilustracjach dawnych, znaczy ta mniej na grobowych w sam raz. Ona ma jeszcze kilka takich naprawdę fajnych, które są <clears throat> dla odgrzebania przez archeologów w różnych dziwnych miejscach. Jak widzicie, masa tekstu. Naprawdę masa tekstu. Kolorowe ilustracje zachowanych eksponatów. Yy, obrazy, historia, detale. Czekajcie, bo tu macie fajną rzecz. No, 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 chodź, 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 chodź. Proszę, zdobienia. Buty. Kaftaniczki, nie kaftaniczki. Więc jeśli interesuje Was moda dziecięca, to tu jest ona ujęta w trochę inny sposób niż w tym katalogu z Wrocławia. Link do poprzedniego filmiku podam Wam oczywiście w opisie. Ja książki Drążkowskiej sam raz lubię, a także za styl pisania. No, one są bardzo takie fajne w czytaniu. O. Więc tak, dla wielbicieli mody dziecięcej poleca się książeczkę.